Like women, right?
Przecież kręcą was kobitki.
Now, on the other hand, I think the Mexicans are onto something with this mariachi and salsa music.
Jasne. Za to Meksykanie mieli dobrego nosa, stawiając na salsę i orkiestry mariachi.
It's positive, easy to dance to, and you never get tired of it.
Pozytywny przekaz, proste kroki i nigdy się nie nudzi.
Give us a taste.
Małyś, zapodaj próbkę. Cholera jasna. Dobra, wystarczy.
All right. Anyway, that's Afro-Cuban. I asked for mariachi, but you get the point.
Miało być mariachi, a nie disco afrokubańskie, a i tak chwytacie.
All right? Now, lastly, and most importantly, from now on, there will be no more rape in this prison.
A teraz najważniejsze. Koniec z gwałtami w tym więzieniu.
That's right. Anyone who rapes another inmate will have to answer to me.
Następny, który wydyma drugiego więźnia, będzie miał ze mną do czynienia.
And I will not be kind.
I nie będę się cackać.
Excuse me, Big Stan.
Mogę, wielki Stachu?
Yes, Juanito.
Why you putting your nose where it don't belong?
Juanito, dlaczego wtykasz nos w nie swoje sprawy?
My men are aggressive and hard.
Moi ludzie są agresywni i wypuszczeni.
Sometimes they need a way to work off that excess energy.
Muszą wyzbyć się nadmiaru energii.
What's it to you?
Co ci do tego?
Okay, well, first off, good question.
Po pierwsze, zadajesz dobre pytanie.
Thank you. What is it to me?
Dziękuję. Co mi do tego?
Frankly, I just don't like it.
Szczerze mówiąc, nie podoba mi się to.
Now, let me show you why. Robbie, come up here.
Pokażę ci dlaczego, Robi. Podejdź tutaj.
Yeah, you, Robbie the hippie. Come on up here. Come on.
Hipisek, pozwól.
All right, all right, all right. Robbie, how long's your sentence here at Oaksburg Penitentiary?
Już dobrze. Jak długo masz siedzieć w Augsburg? Pięć do dziesięciu lat.
Five to ten years.
Pięć do dziesięciu.
And what exactly did you do to earn that?
Czym sobie zasłużyłeś na taki wyrok?
I sold marijuana.
Sprzedawałem marihuanę, całe tony.
A shitload of marijuana. <laughs>
Thanks, Robbie. Go sit down.
Dziękuję, Robi. Usiądź.
He sold marijuana.
Sprzedawał marihuanę.
He was a marijuana dealer.
Był dealerem.
Now, I'm not here to argue about our nation's drug policy.
Nie będę ględził o wojnie z narkobiznesem.
Personally, I don't think they're tough enough.
Swoją drogą, za słabo was nękamy.
Whatever. But just because Robbie was guilty of selling dope doesn't mean that he deserves to get raped up the ass every day for the next ten years.
Nieważne. Ale sam fakt, że Bobby dealował, nie oznacza, że musi być dupczony dzień w dzień przez następne dziesięć lat.
I just don't think that's fair.
To nie wydaje mi się sprawiedliwe.
Now, some of you are here because you're habitual drunk drivers.
Niektórzy z was trafili tutaj za ustawiczną jazdę po pijaku.
Some of you have a fondness for crack cocaine.
Inni mają słabość do kokainy.
Some of you robbed a bank.
Niektórzy obrabowali banki.
I'm talking to you, Leotis.
Do ciebie mówię, Liotis.
But that doesn't mean you should get raped.
To nie znaczy, że masz być gwałcony.
It's not fair.
To nie fair.
Yes, Carnahan.
What about the guys that convicted of rape?
Tak, Carnahan?
Can you rape them?
Co z tymi, których skazano za gwałty? Ich można gwałcić? Dobrze mówi.
Rape rapists.
Gwałcić gwałcicieli?
Appropriate? Punishment fitting the crime and all?
Coś jest na rzeczy.
Go ahead.
Jaka wina, taka kara. Proszę bardzo.
How about them child molesters?
Co z pedofilami?
Yeah, them too. Good point.
Ich też.
Anyone else?
Słuszna uwaga. Ktoś jeszcze?
Yo, Big Stan.
Stachu.
What about the counterfeiters?
Co powiesz na fałszerzy?
Counterfeiters? Big Raymond, you're the only counterfeiter here.
Fałszerzy? Wielki Raymondzie, mamy tutaj tylko ciebie.
Wait a minute. You just want somebody to...
Chwileczkę. Chciałeś, żeby ktoś cię...
Okay, here's another thing we gotta clear up.
Musimy wyjaśnić sobie jeszcze jedną sprawę.
Tremendous difference between homosexual sex and rape.
Jest ogromna różnica między gwałtem a stosunkiem homoseksualnym, Wielki Raymondzie.
Big Raymond, I'm sure there's someone here who wants to have sex.
Na pewno znajdzie się tutaj ktoś, kto będzie chciał się z tobą przespać.
Okay? How about it? Anyone?
Nie ma chętnych?
Tyler.
Tyler.
Great.
Super.
You two have fun. But wear protection.
Bawcie się dobrze, tylko z zabezpieczeniem.
All right, grow up.
Dorośnijcie wreszcie. Siostro!
Now, those two are about to have consensual homosexual sex.
Za chwilę za obopólną zgodą odbędą stosunek homoseksualny.
A beautiful, beautiful thing. The total opposite of rape, which is not allowed.
Piękną, zdrową rzecz. Kompletne przeciwieństwo gwałtu, którego zakazuję, z wyjątkiem gwałcicieli i pedofilów.
Except for the rapists and child molesters, right? We can still rape them. No, you can't.
Tych pozwalasz rypać? Zabraniam.
Well, I changed my mind. I think it's a bad habit.
Zmieniłem zdanie.
We gotta quit cold turkey.
To zły nawyk. Trzeba z tym raz na zawsze skończyć.
Hey, if you're not happy with it, you're welcome to fight.
Jak się komuś nie podoba, możemy się o to pobić.
I didn't think so. All right, you're dismissed.
Tak myślałem. Dobra, jesteście wolni. Wynocha.
Good speech.
Piękne przemówienie. Tak uważasz?
I feel like you should open with a joke or something.
Trzeba było zacząć od żartu.
Yeah?
Nie, dobrze mówiłeś.
Hey, I'm sorry about the mariachi.
Przepraszam za tę skuchę z mariachi. Wyluzuj.
Hey, Big Stan.
Wielki Stachu, spójrz na zakochaną parkę.
Good for them.
Tylko pogratulować.
I have something important to show you.
Muszę pokazać ci coś ważnego.
Let me this, will you?
Dasz mi coś przegryźć? Wielki Stachu, możemy porozmawiać?
Can we talk?
Make it quick.
Byle szybko.
I want to thank you for what you did out there.
Chcę ci podziękować za pomoc.
I didn't do anything. Don't say you didn't do it for me.
W niczym ci nie pomogłem. Nie mów tak, pomogłeś.
Because you did. Didn't you? A little.
Troszeczkę.
Well, thanks.
Dzięki.
Yeah. Thanks, man.
Dziękujemy ci. Julio, wracaj tutaj. Co się z tobą dzieje? Stul ryj. Wielki Stachu,
Hey, Big Stan. I like what you said.
podobało mi się to, co powiedziałeś. Chcę być w twoim gangu.
I don't have a gang.
Nie mam gangu.
Yes, you do.
Owszem, masz.
Okay, you're in.
Dobra, pozwalam.
You too?
Ja też.
Yeah, you too.
Wy też.
All of you.
Wszystkim pozwalam.
All right, can I eat now?
Dacie mi wreszcie zjeść? Połamałeś się.
I told you I had something important.
Mówiłem, że mam dla ciebie coś ważnego.
From Mindy.
Od Mindy.
She wants to see me.
Chce mnie odwiedzić.
Shake hands.
Podajcie sobie ręce.
Try to get along, huh?
Spróbujcie się dogadać. Dzięki.
Excuse me, man.
Wybacz, kolego.
That's my bad.
To była moja wina.
It was my fault.
Nie, moja.
Hey, it's a pickup game of hoop play.
Gramy w kosza. Przyłączysz się?
I'd like that.
Z chęcią. Wybij czarnochów. Całuj czarnochów.
Happy birthday, Don.
Wszystkiego najlepszego, ziom. Dzięki. Nowa kosa.
Wizyty małżonków.
Stanley, honey bear, I loved your letter.
Stanley, żuczku, twój list był przepiękny.
I miss you so much.
Usychałem z tęsknoty.
Before we go any further, there's three little words I need to hear.
Zanim przejdziemy do dalszych spraw, muszę usłyszeć dwa małe słówka. Byłem głupi?
Boy.
Zuch, chłopak.
It looks like a nursery school picnic.
Bawią się jak dzieciaki w świetlicy.
It's Minton.
To sprawka Mintona.
What do you mean it's meant?
Jak to Mintona?
Well, first he banned rape. Now it's gotten to the point that anybody gets beat up, they just run and go join Minton's gang, and Minton, he beats up the bad guy.
Najpierw zakazał gwałtów. Teraz, gdy ktoś oberwie, w te pędy przyłącza się do jego gangu, a on spuszcza łomot temu, kto go stłukł.
Tell you the truth, he's got them too scared to even look at each other funny.
Prawdę mówiąc, boją się nawet krzywo na siebie spojrzeć.
Fight in three days.
Well, I thought I saw Engelbert fighting that big Mexican yesterday.
Od trzech dni nikt się nie pobił. Wczoraj Engelberg bił się z wielkim Meksykańcem, Jesusem.
Uh, hey,
No, no, that was, that was more natural luck.
Nie, to była sprzeczka zakochanych.
Uh, forgot their two-week anniversary.
Engelberg zapomniał o ich dwutygodniowej rocznicy.
well, that wasn't very nice of him, was it?
To bardzo nieładnie z jego strony.
They made up. <laughs> You should see the cake Engelbert made.
Już się pogodzili. Niech pan żałuje, że nie widział
It was special.
You get out of here right now and get Minton up here.
tortu Engelberga.
You understand me?
Zejdź mi w tej chwili z oczu i przyprowadź tu Mintona.
I mean right now.
I to zaraz.
Hurry!
Migiem.
I'm not just saying this, but
Nie żartuję. To naprawdę był nasz najlepszy seks.
amazing sex we've ever had.
Pewnie przez moją nieobecność zrobiłaś się taka szalona.
I guess being away from me this sort of make you crazy, huh?
Well, yes, I guess. The master's really opened my eyes.
Trochę tak. Ale to mistrz wyzwolił we mnie taki popęd seksualny.
He showed me all these different positions in the Kama Sutra.
Pokazał mi mnóstwo pozycji z Kamasutry.
The master. You've been seeing him?
Yeah, he's staying at the house.
Spotykałaś się z mistrzem?
I learned all sorts of things about massage and strengthening my Kegel.
Mieszkał u nas. Nauczył mnie mnóstwo technik masażu i rozciągania mięśni waginy.
Bitch!
To parszywy zbok.
Minton, time's up.
But Stan, I...
Warden wants to see you.
Minton, czas minął.
Now!
Tell him to wait.
Dyrektor wzywa cię do siebie.
I don't want you to see him anymore, you understand?
Niech poczeka. Masz przestać się z nim widywać.
You tell that dick face, I'm gonna get out of here soon, and I'm gonna kick his ass.
Powiedz tej szui, że niedługo wychodzę i skopię mu dupę.
Actually, don't tell him. You're not allowed to see him anymore.
Zresztą lepiej mu nie mów.
You hear me?
Masz się z nim nie widywać.
You're not allowed to see him anymore.
Masz szlaban na widywanie się z nim. Kocham cię, Ponczusiu. Kutafon.
I'll bet you didn't know I was part
Pewnie zaskoczy cię moje jasnowictwo.
That's right.
Tak.
I'm able to see.
Potrafię przewidywać przyszłość.
I didn't realize.
Nie wiedziałem.
Let me tell you what's going to happen when
Powiem ci, co wydarzy się za tydzień.
the Board of Governors is going to come to
Zarząd przyjedzie na inspekcję więzienia.
Then something awful happens.
Potem zdarzy się coś okropnego.
Some prisoners find a way to smuggle weapons into the yard.
Paru więźniom uda się przemycić broń, wzniecając wielki bunt na oczach przerażonego zarządu.
A full riot breaks out as the prison board watches in absolute horror.
Moi ludzie będą zmuszeni strzelać, żeby powstrzymać przelew krwi.
My men, Are forced to shoot into the yard in order to end the melee. In the ensuing scandal, the board chooses to sell the property to a Vietnamese family based in San Pedro.
W wyniku tego skandalu zarząd będzie zmuszony sprzedać działkę wietnamskiej rodzinie
Everybody lives happily ever after,
zamieszkałej w San Pedro. I wszyscy będą żyli długo i szczęśliwie, zwłaszcza ja.
especially me. Now, if the events that I foretold do not come to fruition,
Jeśli te wydarzenia miałyby nie dojść do skutku,
I will be very disappointed.
byłbym wyjątkowo niepocieszony.
And when I get disappointed, Mister Dang over there likes to stomp men's spines like bubble wrap.
A gdy jestem niepocieszony, pan Dang ma w zwyczaju łamać ludziom karki jak słomki.
I spent thirty-five years of my life
Wytrzymałem trzydzieści pięć lat w tym śmierdzącym szambie i nie zamierzam żegnać się z nim z pustymi rękami.
stinking cesspool, and I will not walk away without something to show for it. Your little prison reform ends right now.
Twoje reformy mają się natychmiast skończyć.
You play ball, you might get yourself a parole hearing.
Jeśli będziesz współpracować, załatwię ci przesłuchanie w sprawie zwolnienia warunkowego.
Who cares?
Ilu ma zginąć? A to ważne?
They're all animals.
To zwierzęta.
Bullard!
Balok,
Escort Mister Minton back to his cell.
odprowadź pana Mintona do jego celi.
Come on, man.
Tak jest. Chodź, Minton.
Stan, you ever have two Asian men pounding your balls right after you had sex with questioning track hold of them?
Stan, zdarzyło ci się obrywać w jądra od dwóch żółtków chwilę po tym, jak kochałeś się ze szpetną wapniarą?
No, I can't say that I have.
Nie przypominam sobie.
That old foreman won't return any of my calls.
Do tego przewodnicząca nie odpowiada na moje telefony.
Better go for that vision board and offer you.
Lepiej przystań na propozycję dyrektora.
So there's nothing else I can do?
Nie mam innego wyjścia?
You know, it, it's over.
Przykro mi, kolego. Już po ptakach. Grozi ci wielkie niebezpieczeństwo.
Get yourself out of there if you can.
Spróbuj się stamtąd jak najszybciej wydostać.